Halo, witajcie. Dzisiaj opowiem o nowościach i o produktach, które polecam z ostatniego katalogu Oriflame. W tym roku katalogu numer 18. Po raz pierwszy mamy 18 katalog, więc tym bardziej jestem ciekawa, co w nim. Więc jako pierwszą rzecz chciałabym Wam pokazać ocieplacz do stóp. Jest to ostatnio hit internetu. Sama zrobiłam o nim rolkę. Bardzo fajny produkt, mięciutki i tutaj jest taki jakby polarek, więc bardzo fajny, taki ciekawy produkt, który nadaje się fajnie na taki śmieszny prezent. I jest w katalogu po 59,99, więc myślę, że cena jest dosyć atrakcyjna, jak za coś takiego, z czym rzadko się spotykamy. Oczywiście katalog również, no nie tyle, że pęka w szwach, ale są w nim propozycje na prezenty, między innymi bardzo fajne zestawy. To są takie pielęgnacyjne zestawy. W jednym z nich jest zestaw z brzoskwinią, mydełko, żel i mgiełka. Ja tutaj mam mgiełkę. Bardzo fajny, taki delikatny zapach brzoskwiniowy. Myślę, że dla młodej dziewczyny fajnie się nadaje. I mam tutaj też drugi zestaw Biocanicals. On jest zapakowany, zresztą ten pierwszy też w takie pudełko, chcę Wam pokazać, jak pięknie jest zapakowany. Więc wystarczy tylko wstążeczkę nakleić i już. Tutaj mamy żel pod prysznic, szampon do włosów i również mydełko. Więc to są zestawy, które są bardzo, bardzo mocno ekologiczne, biodegradowalne, dla wegan. 95% składników jest pochodzenia naturalnego, więc tutaj naprawdę bardzo fajne. I ceny też przystępne po 50 zł, razem już z opakowaniem, co jest istotne, nie musimy dokupować żadnej torebeczki, prawda? To, co ja lubię, już mamy drugi raz na święta, albo nawet trzeci, taką świecę, która jest też bardzo fajnie zapakowana w takim kartoniku. Tutaj jest złote opakowanie. Sam kartonik już pachnie pomarańczami, więc jest to bardzo, bardzo taki uniwersalny prezent, ale też ja to dla siebie kupuję. Więc świeca jest sojowa, jest w nim też, jest taka malutka też książeczka, która mówi o tym właśnie, że to są naturalne składniki. Świeca sojowa z bardzo, że tak powiem, mocno wyselekcjonowanych ekstraktów, które dają nam tutaj przepiękny zapach, więc taki świąteczny zapach oprócz bigosu i pierników w domu może być jak najbardziej. Tutaj są też jeszcze dalej mamy Te śnieżynki, obrus, więc to jeszcze dalej jest w katalogu tak jak w 17, więc jak ktoś nie zdążył poprzednio kupić, to może teraz. Coś dla nas. Mój ulubiony płyn do demakijażu oraz płatki wielokrotnego użytku. Słuchajcie, sama się naprawdę zaskoczyłam, bo nigdy nie myślałam o tym, że właśnie takie płatki wielokrotnego użytku do demakijażu mogą być, no że tak powiem, że to się da używać jakoś fajnie. Ale zaskoczyłam się bardzo pozytywnie. To są takie płatki w takim woreczku, który nam ułatwia pranie, bo można je po prostu wrzucić też do pralki. I one są z włókien naturalnych, mieszanka bawełny i naturalnych włókien bambusa. Bardzo są delikatne. Te metki, ja ich nie odcięłam, tylko wieszam je sobie na kran i one świetnie sobie schną. Bardzo szybko się zmywa z nich tutaj tusz, bo najlepiej mi się sprawdza właśnie z nimi płyn micelarny Diamond z pyłem diamentowym. Jak wiecie z poprzednich moich filmów, to jest mój ulubiony, kocham go i naprawdę no jest fantastyczny, doskonale zmywa makijaż i przepiękny ma zapach, bardzo mi się podoba, taki ekskluzywny. Ale chciałabym, abyście skorzystali z tych, skorzystały właściwie, bo mężczyźni makijażu nie zmywają, z tych płatków, ponieważ to jest taki ukłon w kierunku naszej matki natury i w domu powinniśmy robić po prostu to, co jest możliwe, aby żyć ekologicznie. I takie płatki właśnie temu służą. Ja Was zachęcam, bo naprawdę bardzo fajny produkt. Tutaj nie mogę nie wspomnieć o kolekcji Novage. Ja polecam Ekolagen. Ta kolekcja ma badania kliniczne, które dowodzą, że zmarszczki się zmniejszają o 49%, więc tak jakby co druga wystąp, przy stosowaniu oczywiście całego zestawu. W tym katalogu zestaw jest ładnie też zapakowany w kartonik z kokardką, w promocyjnej cenie i tutaj zestaw jest w cenie 359 zł, więc jak za 5 produktów, które starczą nam na 4 miesiące, naprawdę cena jest atrakcyjna i warto skorzystać właśnie teraz z tego zestawu. Kolejny produkt, który chciałam Wam pokazać, to jest nowość. Pierwszy raz w naszym katalogu taki body lotion, ja tak mówię, body lotion, czyli po prostu taki balsam do ciała, ale słuchajcie, on tak pięknie pachnie, że ja no jestem zachwycona. Ja go używam do dłoni, ale bardzo szybko się wchłania, jest cudowny. I tutaj spodziewałabym się bardziej kokosowego zapachu, ale on ma tutaj też kawę, kakao, właściwie kakao, a nie kawę, w swoim składzie, które gwarantuje nam mocne odżywianie i taki kop energetyczny dla naszej skóry, więc naprawdę to jest taki wyjątkowy składnik. Ale to, co jest najlepsze w tym produkcie, to słuchajcie, on jest gigantyczny.
Więc u mnie w łazience będzie stał przy samej umywalce i będę go używać. 750 ml. No, dla mnie wow. No i oczywiście z pompką. Tutaj mam produkt, o którym muszę powiedzieć, ale w tym momencie fizycznie go nie mam, ale muszę o nim powiedzieć. Jest to olejek do demakijażu, a właściwie do oczyszczania skóry. Tak dobrze słyszycie, olejek. I to, co mnie zaskoczyło w stosowaniu tego produktu, to to, że on w ogóle nie zostawia żadnego takiego, wiecie, tłustego filmu na twarzy po demakijażu, więc to jest bardzo fajne. 96% osób potwierdza, że zmywa nawet makijaż wodoodporny. No ja tego nie sprawdziłam, bo nie maluję się kosmetykami wodoodpornymi, ale tutaj są przedstawione takie badania konsumenckie, czyli ktoś to sprawdził. 97% osób uważa, że odżywia skórę i zapewnia uczucie nawilżenia. I z tym ja się zgadzam. I jeszcze bym dodała, że nie pozostawia takiego tłustego filmu, co jest bardzo fajne. To, co jest najważniejsze w tym produkcie, to to, że posiada testy okulistyczne, słuchajcie, czyli spokojnie można zmywać makijaż oka i nic nam się nie stanie. Ostatnim produktem, a nie, przepraszam, jeszcze są pomadki. Ja dzisiaj mam jedną z tych pomadek na ustach. Słuchajcie, pomalowałam się nią 2 godziny temu i efekt jest cały czas wow. To jest ten kolor. To jest kolor Move Spritz, więc ja jestem zachwycona. To jest taki, one są z połyskiem, więc może nie każda z nas lubi z takim połyskiem, ale to, co jest fajne, to to, że słuchajcie, aplikator jest bardzo taki, no... O, teraz po tym balsamie nie mogę otworzyć. O, proszę bardzo, tutaj Wam pokażę. Tu już jest wyciśnięta ta pomadka na taką gąbeczkę i ona się bardzo fajnie rozprowadza. Nie klei się, gdzie po takich płynnych pomadkach można by się spodziewać, że będzie się kleić. I tutaj to, co mnie zaskoczyło, to to, że tutaj udowodnione klinicznie, słuchajcie, jest efekt uwodzenia. Czyli oznacza to, że co drugi mężczyzna na ulicy, kiedy mamy tą pomadkę, będzie zwracał na nas uwagę. Ostatnia rzecz to jest miodzik za 8,90. Miodziki znacie, lubicie nasz miodzik. I teraz mamy tutaj nowy balsam Tender Care porzeczkowy. Jako drugi ma opakowanie dwukolorowe, ponieważ dla Ukrainy również Oriflame wyprodukowało taki dwukolorowy. Jak zwykle przepięknie pachnie, jestem zachwycona, tak jak każdym miodzikiem. Swoje wszystkie walory posiada, więc naprawdę Cieszę się, że kolejny mamy fajny tutaj przedstawiciel naszej miodowej kolekcji. Olejek z nasion czarnej porzeczki. Mieszanka naturalnych olei, głęboko odżywia, nawilża i chroni naszą skórę. Oczywiście król, wosk pszczeli, który koi, zmiękcza i pielęgnuje naszą skórę. Witamina E, silny antyoksydant, który chroni naszą skórę. Więc słuchajcie, katalog numer 18 kończy się 27 grudnia, więc jeszcze można z niego zamawiać, jeszcze dużo czasu, do 20 grudnia zamawiając, na pewno otrzymamy przed świętami jeszcze paczkę, dlatego też polecam. I no i co? Zapraszam na zakupy. Mam nadzieję, że mój film Tobie pomógł w wyborze. Miłego dnia, wesołych świąt. Do zobaczenia już w nowym roku!